Wyobraź sobie, że siedzisz tuż obok Edisona w dniu, w którym wynalazł żarówkę, wiedząc, że mógłbyś stać się jego partnerem i wiedząc, co wiesz dziś, jak szybko zdecydowałbyś się powiedzieć tak.
Imagine if you were sitting right beside Edison the day the light bulb was discovered. If given the opportunity to become his partner and knowing what you know today, how fast would you have said yes?
Wyobraź sobie wspólną jazdę testową z Henry Fordem, kiedy jego pierwszy samochód zjeżdżał prosto z linii produkcyjnej i miałbyś okazję bycia z nim partnerem, wiedząc to, co wiesz dzisiaj, jak szybko zdecydowałbyś się powiedzieć tak.
Imagine riding shotgun with Ford as he test drove the first car hot off the assembly line, and you had the chance to be a partner with him. Knowing what you know today, how fast would you have said yes?
Wyobraź sobie swój udział w tworzeniu telewizji, internetu lub telefonii komórkowej, nie jako użytkownik, jakim jesteś dzisiaj, ale z możliwością zostania partnerem, wiedząc to, co wiesz dzisiaj, jak szybko zdecydowałbyś się powiedzieć tak.
Imagine your part in the creation of television, the internet, or the cell phone, not as a user as you are today, but given the opportunity to be a partner. Knowing what you know today, how fast would you have said yes?
Dzisiejsze wydarzenia opowiadają historię.
Current events tell this.
W czasach ekonomicznej niestabilności nigdy dotąd wzięcie kontroli nad swoim losem nie było bardziej znaczące.
In a time of economic instability, never before has seizing control of your own destiny been more critical. As markets have collapsed, as blue-chip companies have called it quits, and as Big Brother has infused trillions to jumpstart a broken machine, one person is making a difference.
Patrząc na upadające rynki, kiedy renomowane firmy musiały zakończyć swą działalność, jak wielki brat wpompowuje biliony dolarów, aby rozruszać zachwianą gospodarkę, jedna osoba robi różnicę, jedna osoba zapala nadzieję.
One person is igniting hope. The key who unlocks everything and sets it all in motion is one person.
Kluczem, który zmienia wszystko i wprowadza w ruch, jest jedna osoba. Ty.
You.
To ty czynisz różnicę.
It's you who makes the difference.
To ty sprawiasz, że tak się dzieje.
It's you who makes it happen. And it is you who must make the decision today that nothing is going to happen unless you unleash the power within yourself.
I to ty musisz podjąć decyzję dzisiaj, że nic się nie stanie do chwili, kiedy ty właśnie wyzwolisz moc, którą masz w sobie.
People everywhere are now taking control of their lives and finding one company to serve as the hinge point to set it all in motion.
Ludzie na całym świecie dzisiaj biorą kontrolę nad swoim życiem i znajdują jedną firmę, która służy jako punkt zwrotny, żeby wszystko wprawić w ruch.
One company that can ignite the power in you and provides people from all walks of life the access and ability to reinvent business, to revolutionize work, and allow those who are aware the ability to access unimaginable wealth on a global scale.
Jedna firma, która może rozpalić w tobie moc i zapewnia ludziom ze wszystkich dziedzin życia możliwość rozpoczęcia nowego biznesu. Zrewolucjonizowanie pracy, umożliwienie tym, którzy są świadomi, możliwość dostępu do niewyobrażalnego bogactwa w skali globalnej. Tą firmą jest Jeunesse.
That company is Jeunesse.
I went from a struggling entrepreneur to become a multimillionaire.
Z pozycji kobiety biznesu zmagającej się z przeciwnościami stałam się multimilionerką.
You can replace the income that you've lost.
Możesz zamienić dochody, które straciłeś. Możesz stworzyć dodatkowy dochód, jeśli tego chcesz.
You can make supplemental income if that's what you choose to do.
Ty decydujesz, co z tym chcesz zrobić.
It's up to you what you do with it.
Dwa tysiące, trzy tysiące, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto tysięcy dolarów? Możesz to zarobić z Jeunesse. Zbyt piękne, aby mogło być prawdziwe?
Too good to be true?
Raczej nie.
Hardly.
W ciągu kilku minut dowiesz się, jak Jeunesse odciska globalny ślad, czerpiąc korzyści z niesamowitego przełomu nauki i badań nad dorosłymi komórkami macierzystymi i technologii antyoksydacyjnej.
In the next few minutes, you'll learn how the global footprint of Jeunesse is capitalizing on the amazing breakthrough science of adult stem cell research and antioxidant technology. Technologies which venture cap funding to the tune of billions, even in a collapsed economy.
Technologii, w której inwestorzy i wielki biznes inwestują środki w wysokości miliardów dolarów, nawet w przypadku upadającej ekonomicznie gospodarki.
When is an opportunity too hard to pass up?
Jak taką szansę można zlekceważyć, kiedy cały świat o niej mówi?
When the whole world is talking about it. Now is your time to partner with an opportunity that's creating streams of income at unprecedented levels.
Teraz jest czas, aby związać się z możliwością tworzącą strumienie dochodów na niespotykaną dotąd skalę, a wszystko zaczyna się od ciebie.
And it all starts with you. How fast will you say yes?
Jak szybko będziesz w stanie powiedzieć tak?
Te dochody zmieniły mój styl życia, dały mi piękne domy do mieszkania, ładne samochody do jeżdżenia, a nie ciągłą walkę o przetrwanie.
The income has provided me with a lifestyle, provided me with nice homes to live in, nice cars to drive, and, and not struggle.
I'm making more money doing this part-time than my nursing job.
Zarabiam w ten sposób w niepełnym wymiarze czasu więcej pieniędzy niż w pracy jako pielęgniarka, więc faktycznie zrezygnowałam z innych prac w ubiegłym tygodniu.
So actually, I just resigned on my other job last week.
Udało mi się dosłownie potroić roczne sześciocyfrowe dochody. To jest swobodny czas, to jest finansowa wolność i po kilku miesiącach pracy w Jeunesse właśnie to osiągnąłem.
Te osoby, podobnie jak ty, rozpoczęły swój biznes, aby móc kontrolować, kiedy i jak ciężko mają pracować, żeby móc spędzać czas z rodziną w czasie generowania trwałych, pasywnych dochodów.
Pasywny dochód jest niezwykle ekscytujący. Mogę ciężko popracować teraz i zarabiać pieniądze wciąż i wciąż przez kolejne lata.
Nawet kiedy śpię, moje dochody cały czas wpływają. To się dzieje w każdej minucie, każdej sekundzie. Pieniądze napływają każdego tygodnia, nie mam już żadnej presji, nie chce mi się pracować, dlatego zdecydowałem się na ten biznes. Pracuję tylko jeden raz, a zarabiam przez całe życie.
Dzięki czemu możesz pracować gdzie chcesz, mieszkać tam, gdzie pragniesz, robić to, na co masz ochotę. A co mogło być bardziej ekscytujące niż to?
Więc w jaki sposób oni to robią? Po prostu oferując jedną z najbardziej poszukiwanych obecnie technologii na rynku. Po pierwsze, Luminesce Collection oferuje najlepsze z możliwych produktów do pielęgnacji skóry, w tym sztandarowy, odmładzający serum komórkowe, stworzone w przełomowej technologii dorosłych komórek macierzystych. To serum działa szybko, aby odzyskać młodzieńczy wygląd poprzez zmniejszenie linii zmarszczek krwi, wygładzania i ujędrniania skóry. Po zastosowaniu serum nie tylko ty widzisz poprawę, ale wszyscy zaczynają komentować twój nowy, młodszy wygląd. Jesteś w stanie zmniejszyć cienkie linie i zmarszczki. Wiemy, że Luminesce działa, udowodniłem to w moim dermaskopie. Jestem absolutnie przekonany, że technologia dorosłych komórek macierzystych w Luminesce jest bezpieczna, jest naturalna, to jest serum. Starzenie jest czymś, czego nie można powstrzymać, ale z pewnością można opóźnić. Wszystko naturalne i bez żadnych skutków ubocznych. Wyniki z zastosowaniem serum Luminesce Collection są zaskakujące.
Ludzie przychodzą do mnie mówiąc: Kim, co się z tobą stało? Czy coś sobie robiłaś? Twoja twarz jest rozpromieniona, cera wydaje się jaśniejsza. Widziałam tak wielką poprawę na mojej skórze. Moi przyjaciele i moja rodzina też to zauważyli. To jest niesamowite. To niewiarygodne, ale już w ciągu trzech czy czterech dni ludzie zauważają różnicę. Co mnie zaskoczyło z Luminesce, to jak szybko można zauważyć zmiany na skórze.
Druga kluczowa technologia jest dostarczana przez Reserve. Botaniczna mieszanka przeciwutleniaczy zawierająca niezwykle ważny składnik przeciw starzeniu się, resveratrol, który jest ogłoszony przez ekspertów żywieniowych jako cud w walce przeciw starzeniu dwudziestego pierwszego wieku. Reserve daje Tobie więcej energii, zwiększa Twoją odporność oraz zmniejsza ryzyko zawału serca i ma całą listę korzyści. Reserve zapewnia zdrowy układ odpornościowy, zwiększa metabolizm, a także pomaga w trawieniu. Poprawia układ krążenia, a także pomaga utrzymać zdrowy poziom cholesterolu.
Jestem jedną z tych starzejących się baby boomers i chcę być jak najdłużej młoda. Kiedy zobaczyłam Reserve, pomyślałam, młoda w środku, młoda na zewnątrz. Pierwszego dnia poczułam energię, czułam się tak obudzona.
Wake up.
Mamy fantastyczny system dostarczania produktu, a smakuje absolutnie cudownie. A oprócz tego sektor rynkowy na tego typu produkty jest wart sto dziewiętnaście miliardów dolarów. Nie wiem, gdzie można pójść i dobrze się bawić, zarabiając pieniądze w tym samym czasie, a przy tym zachować zdrowie. Wszystkie te rzeczy dzieją się tutaj, w Jeunesse.
Both of these breakthrough products are sold only through this opportunity with Jeunesse.
Oba te dwa przełomowe produkty są sprzedawane tylko dzięki współpracy Jeunesse.
The dramatic increase in the multi-billion dollar beauty and anti-aging industry paves the way for you to realize your dream of lasting financial freedom.
Gwałtowny wzrost w wielomiliardowym przemyśle urody i sektorze przeciw starzeniu się toruje drogę, aby zrealizować Twoje marzenia o trwałej na lata wolności finansowej.
This truly is a one-of-a-kind opportunity.
To naprawdę jest jedyna w swoim rodzaju okazja.
The owners of Jeunesse have created fifteen millionaires so far and have paid out more than seventy-seven million in distributor commissions.
Właściciele Jeunesse wykreowali do tej pory piętnastu milionerów i wypłacili ponad siedemdziesiąt siedem milionów w prowizjach dla dystrybutorów.
Now it's your turn.
Teraz jest Twoja kolej.
Right now, you can get involved in one of the most incredible breakthroughs in medical history.
Teraz możesz wziąć udział w jednym z najbardziej niesamowitych odkryć w historii medycyny.
We have the opportunity to take this technology to the world, to share it, to educate people, and also to make a lot of money with it.
Mamy możliwość rozpowszechnić tę technologię na całym świecie, dzielić się nią, edukując ludzi i zarabiać przy tym dużo pieniędzy.
At one point, I don't know what to do in my life.
W pewnym momencie nie wiedziałem, co robić w moim życiu i dzięki temu biznesowi zmieniło się wszystko.
Because of this business, it changed everything. I have everything now.
Teraz mam wszystko.
Really, it's a safety net in the world today.
Naprawdę to jest bezpieczne gniazdo w dzisiejszym świecie, gdzie mógłbyś w wieku czterdziestu, pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu lat zaczynać wszystko od
Where do you go in your forties, fifties, and sixties and start over?
I thought at my age, I'm sixty-one years old, and I needed to find something to rebuild that retirement as quickly as I could.
początku. Myślałam, że w moim wieku, a mam sześćdziesiąt jeden lat, muszę znaleźć coś, żeby odbudować swoją emeryturę tak szybko, jak to możliwe. Nie chciałam pracować do moich siedemdziesięciu czy siedemdziesięciu pięciu lat i już nie muszę.
I don't want to work until I'm seventy or seventy-five years old if I don't have to.
Mogę teraz zarabiać dziennie co najmniej tysiąc dolarów.
I can make now uh, at least a thousand a day. There is no guarantee that you can make that much money, but there is a guarantee of possibility.
To nie jest gwarantowane, że można zarabiać takie kwoty, ale to jest gwarantowana możliwość.
Masz szansę na podróżowanie po świecie, masz szansę zostać swoim własnym szefem i kontrolować swój czas. I nie mógłbym sobie wyobrazić bardziej odpowiedniej pracy.
Mam bardzo wielkie marzenie, żeby zostać milionerem, ale wiem również, że z pracy pielęgniarki nigdy bym tego nie zrealizowała. Ale teraz znalazłam Jeunesse.
Czy nie zasługujesz na więcej?
Don't you deserve more? If you're seeking a real opportunity to enjoy more money, more time, and more freedom, then look no further.
Jeśli poszukujesz realnej możliwości, aby cieszyć się z tej większej ilości zarabianych pieniędzy, z większej ilości czasu i większej wolności, nie szukaj dalej.
Simply get back to the person who offered you this D V D, and they'll show you step by step how you can change your life starting right now.
Zwróć się do osoby, która pokazała tobie ten film, a ona pokaże tobie krok po kroku, jak możesz zmienić swoje życie, począwszy od teraz.
Jeśli ja mogłam to zrobić, ty też możesz dokonać zmiany, ponieważ potrzebna jest tylko jedna osoba, która podejmie decyzję i powie, wiesz, chcę czegoś innego.
If I could do it, you too can make that change. Because it does take one person to make that decision, say, you know what, I want something different. And then go out there and take some massive action.
I następnie wyjść na zewnątrz i podjąć konkretne działania.
Because I went from a struggling entrepreneur to become a multimillionaire.
Przeszłam drogę od osoby zmagającej się z przeciwnościami losu aż do multimilionera, więc jeśli ja mogłam to zrobić, ty również możesz.
So if I can do it, so can you.